Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P0105 brzmi jak usterka obwodu kolektora ciśnienia bezwzględnego barometrycznego. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może być pisana Manifold Absolute Pressure, MAP, Barometric Pressure, Baro, Circuit Malfunction. Opis techniczny i dekodowanie błędu P0105. Kod diagnostyczny OBD2 P0105 jest zdefiniowany jako usterka w obwodzie czujnika ciśnienia bezwzględnego, ciśnienia barometrycznego. Jest on ustawiany, gdy PCM wykrywa napięcie czujnika MAP, które nie koreluje z bieżącym obciążeniem silnika lub położeniem przepustnicy. Może również wskazywać, że sygnał czujnika MAP nie koreluje z napięciem sygnału czujnika położenia przepustnicy, TPS. Gdy zmienia się obciążenie silnika, ciśnienie w kolektorze dolotowym również zmienia się w odpowiedzi na zmianę zapotrzebowania. W rezultacie czujnik MAP generuje sygnały napięcia w oparciu o zmiany ciśnienia. Jest to wykorzystywane przez PCM do obliczania ilości dostarczanego paliwa i dostosowywania czasu zapłonu, tak aby silnik pracował z maksymalną wydajnością. Aby monitorować dokładność odczytu czujnika MAP, PCM wykorzystuje inne czujniki, głównie czujnik położenia przepustnicy, TPS. Jeśli więc PCM wykryje rozbieżność między sygnałami czujników MAP i TPS, jest to rozpoznawane jako usterka i zostanie ustawiony kod P0105. Gdy system działa prawidłowo, PCM spodziewa się wykryć zmianę sygnału napięcia czujnika MAP, gdy tylko zmieni się położenie przepustnicy. Dzieje się tak jednak tylko wtedy, gdy czujnik MAP, czujnik TPS i powiązane z nimi obwody działają prawidłowo. Uszkodzony czujnik TPS może również powodować ustawienie kodu P0105, gdy jego napięcie sygnału nie odpowiada napięciu czujnika MAP Baro. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P0105 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Mogą również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Silnik zatrzymuje się lub źle uruchamia. Wahania obrotów i próby zgaśnięcia na biegu jałowym. Zapłon przeskakuje pod obciążeniem lub na biegu jałowym. Zmniejszona wydajność silnika. Słabe przyspieszenie. Zwiększone zużycie paliwa. W niektórych przypadkach mogą nie występować żadne objawy poza zapisanym kodem usterki. Usterka P0105 jest poważna usterka, ponieważ może powodować problemy z silnikiem.
Jeśli jednak nie występują żadne objawy i zapala się tylko kontrolka Check Engine, system OBD2 można ponownie uruchomić, a pojazd będzie nadal działał normalnie. Przyczyny błędu. Kod P0105 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: zużyty lub uszkodzony przewód podciśnienia na czujniku ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym. Uszkodzone czujniki MAP, MAF, BARO lub TPS. Uszkodzone lub zużyte złącza czujników MAP, MAF, BARO lub TPS. Uszkodzone okablowanie. Niskie ciśnienie paliwa lub uszkodzenie wewnętrznych elementów silnika, np. spalony zawór. Zablokowany katalizator. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł PCM. Jak usunąć lub skasować kod błędu P0105? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu błędu P0105. Podłącz skaner OBD2 do złącza diagnostycznego samochodu i odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj pojazd, aby sprawdzić, czy kod P0105 pojawi się ponownie. Jeśli kod pojawi się ponownie, sprawdź wszystkie odpowiednie kable i złącza prowadzące do czujników MAP, MAF, BARO lub TPS. Sprawdź, czy nie są uszkodzone lub zużyte. W razie potrzeby napraw je lub wymień. Sprawdź i przetestuj te czujniki. W razie potrzeby wymień wadliwe czujniki. Jeśli przyczyna jest wadliwy moduł PCM, wymień go lub przeprogramuj. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Sprawdź czujniki, kable i złącza pod kątem widocznych uszkodzeń. Następnie rozpocznij procedurę diagnostyczną za pomocą narzędzia skanującego, aby ustalić, czy błąd P0105 jest jedynym błędem. Jeśli nie, warto najpierw uporządkować inne kody błędów. Jeśli nie stwierdzono problemów z uszkodzonymi lub skorodowanymi złaczami, należy przeprowadzić dokładną kontrolę wszystkich powiązanych kabli. W razie potrzeby napraw lub wymień uszkodzone okablowanie. Sprawdź, czy filtr powietrza nie jest zatkany lub czy katalizator nie jest uszkodzony. Sprawdź również, czy wloty powietrza nie są uszkodzone lub odłaczone, czy przewody podciśnienia nie są poluzowane lub przerwane, a przewody dolotowe nie są zatkane. W razie potrzeby wymień węże, przewody powietrza, wkłady filtra lub przewody podciśnienia. Sprawdź czujnik IDA. Jeśli kod pozostaje, sprawdź napięcie odniesienia na złączu czujnika IDA. Sprawdź również uziemienie i ciągłość, szczególnie na linii sygnałowej między PCM a złaczem czujnika MAP. Jeśli rezystancja jest nieskończona, napraw przerwę w obwodzie sygnału MAP. Jeśli ciągłość obwodu jest w porządku, sprawdź czujnik MAP, przykładając do niego podciśnienie. Napięcie czujnika MAP powinno stopniowo spadać z 5 maja do 1 maja lub mniej. Po przywróceniu podciśnienia powinno ponownie wzrosnąć do około 5 V.
Jeśli napięcie sygnału nie zmienia się zgodnie ze specyfikacją producenta, należy wymienić czujnik MAP. Odczyty czujnika MAP mogą często utknąć na poziomie 4,5 V, niezależnie od ilości zastosowanego podciśnienia. Wskazuje to na zwarcie między przewodem sygnałowym a przewodem odniesienia 5 maja. W razie potrzeby napraw wiązkę przewodów, aby wyeliminować zwarcie. Brak napięcia na linii sygnałowej po odłaczeniu złacza czujnika MAP oznacza wewnętrzne zwarcie i konieczność wymiany czujnika. W niektórych przypadkach moduł PCM może być uszkodzony lub w trakcie awarii. Jest to jednak niezwykle rzadkie. Dlatego przed wymianą najlepiej sprawdzić wszystko jeszcze raz. W jakich pojazdach ten problem występuje najczęściej? Problem z kodem P0105 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Chery, Tiggo, Chevrolet, Trailblazer, Citroen Daewoo, Lanos, Matiz, Daihatsu Fiat, Albie, Ducato, Panda, Punto, Stilo, Ford, Transit, GMC, Envoy, Honda, Odyssey, Haver Hyundai, Accent, Kia, Sorento, Spectre, Mazda Mercedes-Benz, Sprinter, Vito, Mitsubishi, Airtrek, Carisma, Galant, Lancer, Pajero, Nissan, Maxima, Quest, Oldsmobile, Elero, Opel, Astra, Kangoo, Vectra, Vivaro, Zafira, Peugeot, 206, 406, 407, Pontiac, Grand Am, Renault, Logan, Megane, Suzuki, Carry, Toyota, Avensis, Camry, Volkswagen Crafter, Transporter, Volvo GL, Business, UMZ 4216, ZAZ, Chance, Sense. W przypadku kodu błędu P0105 czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P0014, P0106, P0107, P0108, P0109, P0110, P0113, P0130, P0136, P0150, P0172, P0230, P0300, P0325, P0401, P0420, P0446, P0460, P0472, P0507, P1100, P1133, P1230, P1400, P1605, P1705.